Potężny atak muzułmanów na Stany Zjednoczone jest oficjalne stanowisko U S A. Węgry blokują wielkie pieniądze dla Polski za pomoc Ukrainie. Następnie przyjrzymy się Ukraińcom, którzy biorą w Polsce duże kredyty, zwłaszcza na mieszkania. A na koniec znalezisko policji. Ja się nazywam Maciej Podstawka, witam szanownych Państwa bardzo, bardzo serdecznie na kanale Bądź na Bieżąco, na którym codziennie o szóstej trzydzieści, osiemnastej macie najnowsze newsy z kraju, ze świata. Jeśli chcecie być na bieżąco z kanałem Bądź na Bieżąco i z tym, co się dzieje w kraju i na świecie, to koniecznie subskrybujcie nas na YouTubie i obserwujcie na Facebooku, jeśli oglądacie nas właśnie w takiej formie. No a tymczasem co? Lećmy z pierwszym tematem.
Pentagon reporting that an American warship has come under attack in the Red Sea. There are also reports that there were several commercial ships.
Jak poinformował w niedzielę Pentagon, na Morzu Czerwonym doszło do groźnego incydentu. Amerykański okręt wojenny, a także liczne statki handlowe zostały zaatakowane. Do ataku na dwa statki izraelskie przyznali się jemeńscy Huti. Wspierana przez Iran szyicka milicja Huti, uczestnicząca od blisko dziesięciu lat w wojnie domowej w Jemenie, oświadczyła, że przeprowadziła atak rakietowy na jeden handlowy statek izraelski, a za pomocą drona zaatakowała drugi, podała agencja Reutera. Rzecznik Huti przekazał, że zaatakowane statki to Unity Explorer i Number nine. Islamistyczni Huti zapowiedzieli, że w ramach solidarności z palestyńską terrorystyczną organizacją Hamas będą atakować statki pod banderą izraelską, a także należące do izraelskich firm lub przez nie eksploatowane. Zgodnie z najnowszymi informacjami ostrzelany okręt wojskowy U S A, Pentagon wydał w tej sprawie zdawkowe oświadczenie, a groźny incydent na Morzu Czerwonym skomentował zaś w rozmowie ze Sky News analityk wojskowy Sean Bell. Nie wygląda to na strategiczną eskalację. Wydaje się, że jest to obecnie atak oportunistyczny, ponieważ drony są stosunkowo łatwe do zdobycia i mogą być bardzo skuteczne, powiedział. Z kolei amerykańska agencja prasowa podkreśla, że niedzielnych wydarzeń na Morzu Czerwonym nie należy bagatelizować. Istnieje ryzyko, że niedzielny atak na amerykański okręt wojskowy może nawet doprowadzić do poważnej eskalacji, której skutkiem będzie seria ataków morskich na Bliskim Wschodzie.
The Pentagon says the ship targeted is the U S S Carney, which is a naval destroyer.
Ostatnie miesiące to ewidentnie wielka i ciężka próba dla świata, na której jak, jako społeczeństwo wypadamy no dość słabo, sami przyznacie. Otaczają nas konflikty z każdej strony, chociaż tak wiele mówiło się o tym, że żyjemy w pokojowym świecie, jak świadomym społeczeństwem już jesteśmy, że w naszej cywilizacji, za, na zachodzie, to już w ogóle jest niemożliwe to, żeby doszło do jakiejkolwiek wojny. Przecież jesteśmy ludźmi cywilizowanymi, światłymi, takimi, którzy teraz bardziej filozofią się będą zajmowały i tym, czy ta pani to na pewno jest pani, czy może nie pan.
Bo to jest ważniejsze. A co ja mówię pan? Może to jest jedna z pięćdziesięciu dwóch zupełnie innych płci i to tym powinniśmy się zajmować i tym powinniśmy wojować między sobą. Zwłaszcza, nie wiem, na przystankach, jak zapytamy kogoś o godzinę i użyjemy nieodpowiedniego zaimka. To to było do tej pory taką naszą największą wojną, nie? Okazuje się, że no co by się nie działo, ile osób by nie ginęło, ile statków nie musiałoby zostać zestrzelonych, ile ofiar nie będą musiały pociągnąć za sobą wojny, to jesteśmy zawsze tymi samymi ludźmi. Niewiele robimy sobie z tych różnych aktów przemocy. Zauważcie, że ta cała grupa Huti już wcześniej atakowała statki pod izraelską banderą na przykład, ale o tym artykułów już teraz nie będziemy czytać. Dlaczego? No bo tutaj nie chodziło wtedy o Stany Zjednoczone, nie chodziło o Europę, więc też nie za bardzo się tym interesowaliśmy. Izrael sobie cały czas wojował przecież z muzułmanami i dla nas to było takie, no wiecie, chleb powszedni. Strefa Gazy? Co to jest strefa Gazy? Oni tam cały czas mają wojnę, co mnie to gówno obchodzi, nie? Jak to teraz wyglądało, to w zasadzie już sami dobrze wiecie. Wybuch konfliktu na Ukrainie przejął nas tak strasznie, że raczej nie dlatego, że martwiliśmy się o naszych sąsiadów, nie? Przede wszystkim obawialiśmy się o samych siebie, bo nagle się okazało, że Europa wcale nie jest taka wolna od wojen, że nie możemy dyplomatycznie wszystkiego rozwiązywać, że jednak nawet jeśli my będziemy jako tam część nieznaczna nawet ludnościowo, jako część świata próbować się dogadywać, chodzić do sądu, podpisywać umowy, egzekwować lub nie te umowy i później wyciągać z, od siebie konsekwencje w formie, nie wiem, reparacji, no to reszta świata będzie tak na to patrzyła i pomyślą, ej, ale oni są cywilizowani, ich to atakować nie możemy. No gówno. To samo Izrael, Palestyna i z jakiegoś powodu Jemen. No w sensie, wiecie, oczywiście ta grupa nie reprezentuje całego państwa, jednak jest z nim powiązana politycznie, jakoś jedno z drugim się przecież łączy. Nieprzypuszczalnie przynajmniej jej członkowie są też Jemeńczykami. No ale chciałbym tylko zwrócić uwagę na to, że to, co się tam dzieje, nas po prostu nie będzie interesowało, dopóki nie zostaną w to zaangażowane kraje, które już bezpośrednio nas dotyczą. Ze Stanami jesteśmy w ścisłej współpracy, na ich poczynania patrzymy, wiecie, jak tacy zapatrzeni w jakiegoś wielkiego bohatera zza oceanu, który robi tylko e, dobre rzeczy i ma wszędzie taki, e, na, nawet nie walczy o swój interes, nie? Im nie chodzi o tą ropę naftową na przykład, im chodzi tylko o to, żeby zaprowadzić demokrację. No i respektujemy to wszystko do granic możliwości. Przynajmniej medialnie nam się to tak wmawia, chociaż coraz większa ilość społeczeństwa zdaje mi się, że jest coraz bardziej świadoma, że to wszystko to jest propaganda. No ale to, co zdecydują Stany Zjednoczone, jest zawsze święte w mediach, bo w końcu to kraj wolności i demokracji. Jak również kraj, który tą demokracją bardzo lubi się dzielić, ale na nie do końca sposoby takie, które by podobały się choćby obywatelom. Bo to nie jest powiedziane, że wszystkich tych przywódców, dyktatorów, których wybili, no to ci ludzie nie chcieli żyć pod ich rządami. Nie zawsze było to pokojowe. Tak czy inaczej, jeżeli dalej was los U S A interesuje, to powiem wam, że nie tylko ten jeden statek został zaatakowany, ponieważ tym handlowym też się oberwało, a przynajmniej tak pisał ostatnio P A P. Islamistyczni Huti zapowiedzieli, że w ramach solidarności z palestyńską terrorystyczną organizacją Hamas będą atakować statki pod banderą izraelską, a także należące do izraelskich firm lub przez nie eksploatowane. Sami zobaczcie, jakie tutaj mamy e, cały czas e, przymiotniki. Za każdym razem będą nam mówić, że to jest grupa terro, że to jest organizacja taka, że będą robić złe rzeczy, że tak to powiedzmy, nie? Nie są w stanie nam powiedzieć czegoś neutralnie, że grupa taka zrobiła to i to, przeprowadziła jakiś atak. Tylko od razu muszą dać mocno nacechowane słowa, żebyśmy wprost negatywnie ich, ich postrzegali. A z drugiej strony, jeśli to Stany Zjednoczone by to zrobiły im, no to byłoby to, nie wiem, działanie odwetowe, to oni się narazili, bo nie wiem, przekroczyli jakąś granicę. Wiecie, o co chodzi, nie? Wszystko chodzi o taką narrację, jaką nam wpajają. Jak widać, dotyka to jednak nie tylko Izraela. Ciekawe, że dalej obierają tę samą taktykę. Być może nie wynika to stąd, że chcą nas okłamywać, a stąd, że my po prostu czerpiemy z zachodnich mediów i mamy bardzo wiele zachodnich mediów w Polsce z zachodniego kapitału. Nikt przecież nie pokazał dowodów na to, żeby te statki były oznakowane jako amerykańskie, nie? Następny temat.
That we will not allow deliveries of lethal weapons to transit through the territory of Hungary.
Węgierski rząd blokuje wypłatę refundacji dla krajów Unii Europejskiej, które wspierają Ukrainę dostawami broni. Polska w ramach Europejskiego Instrumentu na Rzecz Pokoju czeka na zwrot osiemset milionów euro, ale Budapeszt na kolejny przelew nie pozwala. Jak wynika z informacji uzyskanych w Brukseli, Węgry domagają się gwarancji od Ukrainy, że ich bank nie zwróci na listę podmiotów uznanych za sponsorujące wojnę. Kijów nie daje jednak tej gwarancji, mimo że wcześniej usunął ten bank z listy. Póki co węgierski rząd blokuje więc wypłatę refundacji w ramach Europejskiego Instrumentu na Rzecz Pokoju. Informację tę potwierdził ambasador Polski przy Unii Europejskiej Andrzej Sadoś, pisze Polska Agencja Prasowa. Polska jest państwem członkowskim, które przekazuje Ukrainie najwięcej uzbrojenia. Dlatego też unijne zwroty dla nas są najwyższe spośród krajów członkowskich, dodaje cytowany ambasador. Utworzony w dwa tysiące dwudziestym drugim roku E P F jest instrumentem pozabudżetowym, którego celem jest zwiększanie zdolności Unii Europejskiej do zapobiegania konfliktom, budowania pokoju i wzmacniania bezpieczeństwa międzynarodowego.
Przez ostatnie dwadzieścia miesięcy był wykorzystywany do zwrotu państwom członkowskim kosztów dostaw na Ukrainę broni oraz finansowania misji. Brukselskie media wskazują, że zdaniem niektórych unijnych dyplomatów Węgry swoją blokadą krzywdzą nie tylko Ukrainę, ale w rzeczywistości państwa członkowskie oczekujące na zwrot płatności z funduszu. Obecnie trwają dyskusje na temat zwiększenia budżetu Europejskiego Instrumentu na Rzecz Pokoju.
And today we have made another decision that we will not allow deliveries of lethal weapons.
Powiedzcie mi, jak to w ogóle działa? Jak do tego doszło, panie Zenonie? Chyba już nie za bardzo rozumiem ten cały proces. Jako wspólnota, bo przecież ciężko już nazwać nasze kraje suwerennymi krajami, które mogą sobie decydować same o sobie, no jesteśmy jakąś tam wspólnotą. Musimy teraz prosić Ukrainę, która nie jest w żadnym sojuszu z nami, by wypisała nasz bank z listy krajów wspomagających ją finansowo. Nie powinno to wyglądać tak, że jak chcemy taką pomoc zakończyć, to mówimy, że kończymy i koniec? No najwidoczniej nie, bo Węgry nie dość, że muszą się tego domagać od Ukrainy, to jeszcze najpewniej będą o to walczyć z Unią Europejską. W końcu ta wspaniałomyślna, zupełnie niereprezentowana przez przedstawicieli narodów myślących wyłącznie o sobie i swoich krajach wspólnota chce pomagać każdemu, czy to Izraelowi, czy Ukrainie, podczas gdy dalej kupują surowce z Rosji i przyjmują uchodźców także z Palestyny, bo nie tylko z Izraela. Taka demokracja, sprawiedliwość i honor właśnie tutaj panują. No i o to, czy Węgry podejmują słuszną decyzję, czy nie, można się sprzeczać, jasne, ale to, czy powinniśmy się takiej pomocy zrzec, kiedy tylko sobie zażyczą, chyba nie powinno być o to już awantury, nie? No ale na tym ta suwerenność i szacunek do takiego kraju jak Węgry, czy nawet Polska ze strony Unii, Unii Europejskiej właśnie polega. Tego za bardzo nie ma. My nie jesteśmy na tyle suwerenni, na tyle mocni, że możemy powiedzieć nie i koniec. Zawsze z tego tytułu będą po prostu problemy. No i jak widać, to też jest pojęciem względnym, bo w końcu nasze decyzje względem Ukrainy, które nie polegają na stuprocentowym wspieraniu bez kwestionowania czegokolwiek, są odbierane jako atak. Czy to rolnicy, czy to przewoźnicy. Nie sądzicie, że robią z nas bandę takich bezużytecznych leszczy, którzy do e, posiadania swojego zdania nawet e, nie są zdolni? Bo jak takie e, coś inaczej nazwać? Serio, coraz bardziej takie wrażenie tutaj odnoszę. Lećmy dalej.
Ponad pół miliona kont osobistych należy w polskim sektorze bankowym do obcokrajowców. Lwia część tych kont należy do obywateli Ukrainy.
Ukraińcy w Polsce chętnie korzystają z kart i aplikacji, odkładają pieniądze, a kredyty biorą tylko na mieszkanie, pisze Puls Biznesu, powołując się na dane Biura Informacji Kredytowej. Dziennik zwraca uwagę, że po wybuchu konfliktu w Ukrainie i na fali imigracji zza wschodniej granicy, bankowcy zastanawiali się, jak Ukraińcy będą bankować w naszym kraju. Rozważali dwa scenariusze. W pierwszym to wykorzystanie rachunków tylko do codziennych płatności, w drugim z czasem zaciągnięcie kredytów, które świadczyłoby, że planują zostać w Polsce na dłużej. Po półtora roku od momentu, kiedy fala uchodźców dotarła do polskich banków, widać, że wybrali raczej pierwszy scenariusz, choć saldo zadłużenia powoli rośnie, czytamy. Od stycznia do października banki udzieliły klientom z Ukrainy ponad dwa miliardy złotych kredytów. W tym samym czasie dwa tysiące dwudziestego drugiego roku akcja kredytowa miała wartość dwóch miliardów czterystu dwudziestu dziewięciu milionów. Łączne saldo zadłużenia Ukraińców według B I K na koniec października wyniosło siedem miliardów dziewięćset czterdzieści dwa miliony. W portfelu kredytowym Ukraińców w Polsce nie ma zmian względem ubiegłego roku. siedemdziesiąt pięć procent to hipoteki, dziewiętnaście procent kredyty gotówkowe, a kredyty ratalne i karty to tylko dwa procent. Wartość ich zadłużenia to zaledwie pół procenta całego portfela kredytowego polskich banków. Dla porównania w puli rachunków osobistych udział Ukraińców wynosi ponad cztery procent.
Mogli legitymować się historią kredytową zdobytą w Polsce właśnie w tychże krajach.
Chyba nawet tutaj nie skłamię, jeśli powiem, że Polacy mają delikatne powody do oburzenia, bo faktycznie głosów zadowolenia to nie za bardzo widać. Jak pisze chociażby w komentarzu G F F G H, dlaczego Ukraińcy mają dostęp do kredytu dwa procent? Ludzie spoza Unii Europejskiej i bez polskiego obywatelstwa. Albo jak pisze e, użytkownik Szok. Człowiek spoza Unii Europejskiej, NATO, Schengen może tu kupić nieruchomość i ziemię? Wydaje się, że ludzie w dalszym ciągu nie są odpowiednio poinformowani o tym. Nie było im to mówione. I oczywiście można powiedzieć, że no to ich nie dotyczy, to nie są Ukraińcy, więc po cholerę ma, mamy robić kampanię informacyjną na temat tego, czy Ukraińcy mają dostęp do kredytu dwa procent, czy nie. Czy mają dostęp do polskiej emerytury po przepracowaniu jednego cholernego dnia, czy nie. Ale ludzie, to jest wszystko z naszych pieniędzy. To my na to płacimy, więc chyba też powinniśmy być odpowiednio informowani o tym, na co idą nasze podatki. Bo często osoby o lewicowych poglądach mówią, że podatki powinny być jak największe, żeby to państwo lepiej działało i żeby były e, szkoły nowe, przedszkola, żłobki, szpitale, żeby e, drogi były piękne, nie?
Ale my się nawet nie interesujemy tym, na co idą te podatki, które my już płacimy. Ano właśnie między innymi na to, żeby deweloperzy podnosili nam ceny mieszkań, które finalnie chcemy kupić i żeby Ukraińcy też podnosili finalnie ceny tych mieszkań, no bo to my im sfinansujemy część tego kredytu. W szoku to akurat ciężko nie być, biorąc pod uwagę, że ci przyjezdni nierzadko mają tutaj lepiej po prostu od nas. Nie jest to rzecz jasna ich wina, bo to państwo im pozwala, a oni korzystają, bo my musimy całe życie harować na tę emeryturę, a oni wystarczy, że tu przyjadą, przepracują jeden dzień i za jeden miesiąc zapłacą składki i mają prawo emerytalne. No i powiedzcie, że wy byście z tego nie skorzystali. No przyjeżdżacie do kraju, dostajecie pięćset plus, to pięćset plus też wam od razu powiem, że to też nie jest tak, że no dobra, przyjechali, mają dzieci, chcą pracować, no to powinni dostać. No niekoniecznie, no bo my musieliśmy ten kraj budować przez całe dekady, przez całe pokolenia. I dlatego teraz, no można się z tym programem pięćset plus zgadzać lub nie, ale my możemy sobie na niego pozwolić, dlatego że to my zbudowaliśmy ten kraj takim, jakim on jest, nie? I to my pracowaliśmy przez te całe dekady, przez całe pokolenia na te wszystkie podatki, które odprowadzaliśmy tam. I musieliśmy żyć z tymi politykami. No i wiecie, macie możliwość wzięcia kredytu dwa procent, a Polacy będą z tego płacić, no to czemu nie? No żyć, nie umierać. No i właśnie powiedziałbym o tym, że to nie jest wina Ukraińców. Oczywiście, że nie. To jest wina rządu, bo nie bez powodu nie możemy ich za to przecież obwiniać. Oni tu tylko przyjechali, a to, że nasi reprezentanci dają im z naszych kieszeni to wszystko, to już jest zupełnie inna sprawa, bo jasne, pomóc należało, ale też powinny być tej pomocy limity, zwłaszcza że Polska też nie, nie znajduje się w najlepszej sytuacji. Możemy do nich parać sympatią, możemy nie parać się sympatią, ale to nie na nich powinniśmy akurat się tutaj skupiać. Do tej polityki rozdawniczej już się przyzwyczailiśmy tak bardzo, że nawet nie zauważamy, że coś jest nie tak. I dopiero kiedy Ukrainiec dostanie i my się o tym dowiemy, no to w komentarzach zaczynamy pisać, ej, jak to? To Ukrainiec dostał, a przecież kurde, no ja, ja mam tutaj inflację taką, ja mam tutaj zadłużenia, muszę podatki płacić, narobiłem sobie długów przez to, jakie mamy chore państwo, chore prawo i przez to, że prowadziłem jakąś tam firmę, teraz, te, teraz muszę to spłacać, a tutaj przyjedzie Ukrainiec, który e, dopiero co się zatrudnił i bierze kredyt dwa procent. No, prawda jest taka, że rozdają na prawo i lewo każdemu, a można by było po prostu zamiast rozdawać, to mniej zabierać. I wtedy od razu byłoby troszkę uczciwiej. Następny temat.
Marzeniem szesnastolatki pochodzącej z Rawy Mazowieckiej było odwiedzenie Stanów Zjednoczonych. Postanowiła je spełnić bez zgody rodziców. Z informacji opublikowanych przez Gazetę Wyborczą wynika, że choć dziewczynka dotarła do U S A, nie zwiedziła zbyt wiele, została zatrzymana na lotnisku w Nowym Jorku. Zgłoszenie o zaginięciu nastolatki wpłynęło na komendę w Rawie Mazowieckiej trzydziestego listopada o godzinie dwudziestej drugiej trzydzieści. Rodzice poinformowali, że prawdopodobnie ich córka poleciała bez ich zgody do Stanów Zjednoczonych. Matka podkreśliła, że dziewczynka wielokrotnie o tym wspominała. Tego wieczoru miała nocować u koleżanki, jednak przestała odbierać telefon, a z domu zniknęły jej dokumenty. Po rozmowie z koleżanką ustalono, że szesnastolatka uzyskała zezwolenie E S T A oraz bilety w obie strony. Policjanci ustalili, że o godzinie siedemnastej trzydzieści cztery z lotniska w Warszawie wystartował samolot do Nowego Jorku, na którego pokładzie znajduje się poszukiwana nastolatka. Samolot miał wylądować przed godziną drugą w nocy czasu polskiego. Funkcjonariusze mieli zaledwie trzy godziny, aby uniemożliwić jej opuszczenie lotniska w U S A, poinformowała aspirant Agata Krawczyk w rozmowie z Wyborczą. Kiedy nastolatka wylądowała w Nowym Jorku, zaopiekowali się nią pracownicy przewoźnika i pod ich nadzorem dziewczynka została umieszczona w samolocie powrotnym do Polski, dodaje policjantka. Samolot z nastolatką na pokładzie wylądował w Warszawie w piątek pierwszego grudnia około godziny trzynastej.
No i dziewczyna sobie wymarzyła podróż, to dużo osiągnęła. Zdobyła bilety, wizę, a tu nagle policja złapała ją na ostatniej prostej. Spełniła przynajmniej jedno marzenie, bo w końcu ma na obcym lądzie lądowanie, nie? No jak wyszła z samolotu, to znaczy, że dotarła do kraju, jak oni to tam nazywali, do kraju wolności, nadziei, no jakoś tak to się mówiło. Tak czy inaczej, wolności to ona raczej tak szybko nie zazna, bo pewnie na Stany popatrzy raczej z za krat albo okna samolotu, tylko w drugą stronę.